Siema, dziś pokażę wam 15 super modów do Minecrafta 1.21, które powinny znaleźć się w waszej paczce modów. Linki do wszystkich modyfikacji znajdziesz w opisie, a więc bez przedłużania zaczynajmy. Modyfikacja Guard Villagers. Dodaje ona do wiosek villagerów, którzy są ochroniarzami wioski tak samo jak żelazne golemy. Zabijają oni każdego stwora, który znajduje się w wiosce, a także każdego, kto uderzy villagera. Posiadają różne bronie, a nawet tarcze. Mają oni również rozbudowany system walk, potrafią walczyć lepiej niż inne stwory. W momencie pojawienia się jakiegoś stwora atakują go masowo. To znaczy, że rzucają się wszyscy na niego. Villager Name. Jest to minimalistyczny mod dodający do gry nazwy villagerów. Mamy tu bazę aż 5000 plus imion. Każde imię jest przydzielane losowo do losowego villagera. Trash slot. Pewnie często zdarza ci się iść do kopalni i mieć zawalony ekwipunek kamienia, którego nie potrzebujesz. Dzięki tej modyfikacji mamy nowy slot, który jest koszem. Gdziekolwiek jesteśmy, możemy kliknąć Delete na przedmiot w ekwipunku lub przenieść przedmiot w slot kosza, a zostanie on usunięty. Clumps. Jest to optymalizacyjny mod, który stakuje wydobyty exp w mniejsze kulki expa i zmniejsza tym samym potencjalne lagi. Jak widzicie, bez modyfikacji tych kulek jest bardzo dużo. A tu macie rezultat działania naszej modyfikacji. Auto HUD. Modyfikacja dodaje automatyczny HUD, czyli pasek z przedmiotami, który gdy nic nie robimy, po chwili znika. Włączyć go ponownie możemy za pomocą klawisza G. A tu macie pokazane, jak wygląda to podczas gry.
Time in a bottle. Crafting butli z czasem jest dość prosty. Dzięki tej modyfikacji możemy używać czasu spędzonego w grze do przyspieszania wielu czynności, które wymagają czasu. Zaliczyć do tych czynności możemy na przykład rośnięcie rośliny lub przepalanie czegoś w piecu. Każda spędzona sekunda w grze odkłada się do butelki, abyśmy mogli wykorzystać ją, gdy nie chcemy czekać, aż coś urośnie lub przepali się. Treasure distance. Zapewne po znalezieniu mapy skarbów często miałeś problem ze znalezieniem tego skarbu. Na szczęście mamy tutaj mod dodający do mapy skarbów liczbę bloków, jaką jesteśmy oddaleni od skarbu. Moim zdaniem z pewnością przydatny mod. Modyfikacja Healing Bed. Łóżka działają teraz regenerująco na punkty życia. Podczas snu możemy wyleczyć swoje życie bez względu na poziom żywności. Craftable Chainmail Armor. Zbroja z kolczugi jest niedostępna do zrobienia w zwyczajnym Minecrafcie. Modyfikacja ta dodaje crafting tej zbroi. Aby zrobić tę zbroję, musimy skraftować łańcuchy, a następnie z łańcuchów robimy zbroję. The Common Sense. Modyfikacja dodaje do gry masę nowych craftingów, które powinny być dostępne w zwyczajnym Minecrafcie. Moim faworytem jest tu crafting na totem nieśmiertelności. Spawn Animations. Jest to modyfikacja, która zmienia animację pojawiania się mobów. Zależnie od stwora i miejsca pojawienia się jego, animacja się różni.
Better Advancements. Modyfikacja sprawia, że do gry dochodzi wiele nowych osiągnięć. Goblin Traders. Jest to prosty mod, który dodaje gobliny posiadające unikalne zawody. Podobnie jak wędrujący handlarze, gobliny można znaleźć losowo pod ziemią, w jaskiniach lub w netherze. Obydwa gobliny mają swoje unikatowe, niepowtarzalne trady. Możesz je również nakarmić, aby otrzymać zabawną animację. Vanilla Tweaks. Jest to modyfikacja, która dodaje do gry nowe craftingi oraz nowe mechaniki. Tu mamy stojak na trofeum. Motyką możemy szybciej niszczyć trawę. Zapisane tabliczki możemy edytować. Możemy zrobić aż 4 skrzynki naraz, używając kłód, a także bloki kłód, które są z każdej strony takiej samej tekstury. Przytrzymując Shift oraz prawy myszy możemy zamienić naszą zbroję ze zbroją ze stojaka. Ciekawą zabawką jest dynamit, który działa jak rzucane TNT. Mamy także możliwość pieczenia jajek. Mamy tu również blok krzemienia, cukru i węgla drzewnego. Link do filmu z lepszymi informacjami o tym modzie w opisie. Colorful Goats. Przy pomocy dowolnego barwnika możemy kolorować kozy. A tu możecie zobaczyć kilka ujęć z kolorowymi kozami.
To już na tyle w dzisiejszym filmie. Dzięki za obejrzenie. Jeśli cenisz moją pracę, możesz zostawić suba. No i cześć!